15 sierpnia, Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Jeśli to czytasz, jesteś bardzo szczęśliwą osobą. Proszę odpowiedz Amen, a wiadomość z Królestwa Niebieskiego przyjdzie do ciebie i twojej rodziny. Każdy katolik pragnie wejść do Królestwa Niebieskiego. Pan Jezus powiedział: Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i gwałtownicy je zdobywają. MT godzina 11:12. Oznacza to, że wejście do Królestwa Niebieskiego wymaga wysiłku. Jak powinniśmy się starać? Czy codzienne odmawianie modlitw, uczestniczenie w mszy świętej, robienie dobrych uczynków, pomaganie biednym to wystarczające działania? Jeśli uważasz, że tylko te czyny zapewnią ci wejście do Królestwa Niebieskiego, to jesteś w błędzie i jest to bardzo niebezpieczne. Słowo Boże jasno mówi: bądźcie więc świętymi, bo ja jestem święty. KPŁ godzina 11:45. Nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto wypełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. MT godzina 7:21. Dlaczego ci, którzy wykrzykują imię Pana, nie wejdą do Królestwa Niebieskiego? Kto więc jest tym, który pełni wolę Ojca? Jak pozbyć się grzechu i stać się świętym? Kliknij niebieski link, aby dołączyć do darmowej grupy dyskusyjnej na temat nauki katolickiej. Codziennie nauczyciel będzie dzielił się z Tobą Słowem Bożym i pomoże odkryć te tajemnice oraz znaleźć drogę do Królestwa Niebieskiego, uwalniając się od grzechu. Osoby, które klikną niebieski link WhatsApp na moim profilu, otrzymają zaproszenie. Prawdziwi katolicy nie mogą tego przegapić.